Nie dotykać.
Proszę stać w miejscu, proszę nie ruszać.
Proszę mnie nie dotykać.
To jest ulica, po której jeżdżą samochody. Proszę stać w miejscu.
Proszę mnie nie dotykać. Proszę mnie nie dotykać. Nic się nie bój, kochanie. Nic się, skarbeczku, nie bój. Proszę, ładnie. Bardzo ładnie. Kochanie, nie bój się. Nie bój się, skarbeczku. Wszystko będzie dobrze. Nic się, skarbie, nie bój. Dziecko jest niepełnosprawne, orzeczenie o niepełnosprawności jeszcze panów poinformuję na wstępie, tak? Żebyście panowie... Nic się nie bój. Żebyście panowie byli świadomi, co robicie tutaj z nami. Nic się nie bój, kochanie. Jesteś ze mną. Nic się nie bój. Nie płacz. Nie płacz. Nie płacz. Nie płacz. Skarbie, nie płacz. Nie płacz, skarbeczku.
O który jedziecie?
Jak wyjaśnimy całą sytuację, to